Stójka. Czas najwyższy na stójkę. Jeżeli ktoś kroił ją z dwóch części, to pierwszą rzeczą, jaką robi, jest zszycie środkowego szwu, który wyląduje nam dokładnie na środku szyi na tyle. Ja kroiłam moją stójkę, oczywiście ze skosu, ale z jednego kawałka i jak widzicie, ja nie mam wiązań. Ale to, co zrobimy za chwilę, będziemy robić dokładnie tak samo i dla osób, które mają przedłużenie w postaci wiązania, i dla tych, które będą wszywały samą stójkę. Przypominam, że jeżeli ktoś chce sobie przy wszyciu stójki cokolwiek ozdobić, więc tak jak ja, dodać wypustkę, falbankę, wstążkę, cokolwiek, to fastryguję ją w tej chwili wzdłuż linii dekoltu. I teraz uwaga, fastryguję ją też na naszych założeniach przodu, które później pójdą pod spód, ale pamiętamy, że tu wprawdzie będziemy fastrygować, ale jeszcze nie będziemy tego miejsca przyszywać. I teraz, co musimy zrobić? Przede wszystkim spójrzmy na naszą stójkę. Mam zaznaczony środek, ponieważ ja nie mam tego szwu środkowego, więc zaznaczyłam sobie, że to jest mój środek. I mam zaznaczone dwa dodatkowe miejsca, które będą mi się pokrywały ze szwami na ramionach. Natomiast moja stójka kończy się w tym miejscu, gdzie była czwóreczka na wykroju, czyli ta czwórka, koniec mojej stójki, wyląduje dokładnie w tym miejscu. Przyszywanie stójki zawsze zaczynamy tak samo, czyli nie zaczynamy przypinać jej od brzegu, tylko zaczynamy przypinać ją od środka tyłu. Mamy środek tyłu, ja też mam go zaznaczonego, wprawdzie teraz troszeczkę mniej go widać, bo troszeczkę przesłania mi go wypustka, ale dam sobie radę i układamy bluzkę prawą stroną do góry. Do tego dołożę sobie stójkę prawą stroną do prawej. I uwaga, oznaczenia szwów mają się znaleźć tam, gdzie rzeczywiście z tymi szwami to się zetknie. Czyli tam, gdzie ich nie ma, to jest moja tak jakby lewa strona tejże stójki, która zostanie podłożona pod spód. I zaczynamy przypinać. Przypinam najpierw środek, u Was może tutaj być szew, do środka. Czyli w moim przypadku w tym miejscu. Wpinam, a później przypinam sobie równiutko, gęsto szpilki krótko wbijane i zobaczcie, że rzeczywiście miejsce, gdzie ma być szew, wyjdzie u mnie na szwie. Jeżeli mamy minimalne przesunięcia, to się tym za bardzo nie przejmujemy. I przypinamy najpierw jedną stronę, a później drugą. Tylko teraz uwaga, co się dzieje tutaj.
Nie zaginamy jeszcze tego podłożenia przodu, tylko przypinamy sobie na rozłożonym materiale. My zagniemy to dopiero, kiedy to zostanie przyszyte i jak już będzie przyszyte, to wtedy tu zagniemy, a podłożenie stójki tak jakby nam zamknie to wszystko w środku. Na razie przy tym pierwszym osadzającym stójkę na dekolcie szwie przypinamy wszystko tak, żeby mieć jedną warstwę na jednej warstwie. I oczywiście dobrze by było, żeby ten koniec stójki, czyli czwóreczka, wypadł nam dokładnie na końcu przodu, czyli w tym miejscu, które mam nadal oznaczony linią zrobioną nitką. Teraz uwaga, osoby, które mają stójkę z wiązaniem, przypinają dokładnie tak samo, tylko do miejsca osadzenia stójki na przodzie. Całe wiązanie, które ma być swobodne, zostaje niespięte, niedopięte, nietknięte. Interesuje nas tylko i wyłącznie to, co znajduje się wzdłuż linii dekoltu. Przypinamy, ewentualnie fastrygujemy i przeszywamy. Przeszywanie pokażę, ponieważ tutaj trzeba będzie zwrócić szczególną uwagę, żeby dobrze zacząć i dobrze skończyć.